Jest taka scena, gdzie dwóch policjantów pije wódeczkę i robią tak. No to,
No to za bezpieczny weekend, Wadziu.
Za bezpieczny.
no to jednym z nich jest Grzegorz Skrzecz, mistrz bokserski polski. Wygooglujcie sobie, warto. Grzesiu jest w ogóle kochany facet, spotkałem go niedawno. Mówi: Cezary, zacznij do mnie przychodzić na boks. No ja mówię, wiesz, ja się nie umiem boksować. Ja cię nauczę, bo jesteś w tym wieku, czaruś, że ci już będą podpierać torebkę.
Spokojnie.
No więc y, <laughs> chyba się zgłoszę na jakieś bójki. Na razie ćwiczę nogi. No zobaczymy. Może się, no coś wykorzystam. A drugi to jest z kolei to jest facet, który napisał scenariusz do filmu e, Sztos. Jurek Kolasa. Jak chcecie go odwiedzić, możecie iść do studia tatuażu Jurka Kolasy w Sopocie. Wydziarga was z ochotą i za pieniądze.
To co, Wadziu? Jedziemy?